Cześć! Dziś zabieram Was na spacer po Herceg Novi w Czarnogórze. Mieście pełnym klimatu, schodów, twierdz i zachwycających widoków. Jesteśmy tu w ciepłe czerwcowe popołudnie, idealna pora, żeby pozwiedzać bez pośpiechu. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A teraz ruszamy w podróż. Zaczynamy od nietypowego miejsca. Pomnika jedynego kominiarza w Herceg Novi. To postać z barwną historią i lokalną legendą. Stoi tu w naturalnej wielkości, dumnie, jakby miał za chwilę wdrapać się na którejś z dachów. Niby drobiazg, a od razu czuć, że to miasto ma swój lokalny charakter. Trasę zaczynamy ulicą Nikole Durkowicza. Pełno tu sklepów, idealnych na drobne zakupy, pamiątki czy szybką kawę. Idąc dalej, dochodzimy do skweru Nikole Durkowicza, który wieczorem całkowicie zmienia klimat. Robi się tłoczniej, słychać muzykę na żywo z pobliskich knajpek i restauracji. Ludzie przesiadują na ławkach, śmieją się i rozmawiają. To jedno z tych miejsc, gdzie wieczór płynie wolniej i smakuje lepiej. Stąd kierujemy się w stronę wieży zegarowej, zbudowanej w siedemnastym wieku przez Turków. Przez lata służyła jako brama do Starego Miasta. Dziś to jeden z symboli Herceg Novi. Prosty, ale piękny element miejskiego krajobrazu, który nadal wybija godziny. Wspinamy się dalej do kościoła Świętego Michała Archanioła, stojącego w centrum Starego Miasta. Przepiękna budowla pełna spokoju. Idąc dalej, szukałem tutaj punktu widokowego, niestety bez powodzenia, ale sam plac wokół kościoła bardzo kameralny i warty chwili odpoczynku. Schodzimy schodami w dół i zmierzamy w stronę mariny. Robi się coraz tłoczniej, słychać rozmowy, śmiech i brzęk kieliszków w barach. To miejsce żyje, zwłaszcza o tej porze. Długimi schodami schodzimy niżej, a przed nami rozpościera się ZatokaKotorska i góry po drugiej stronie. Widok, do którego mogliśmy się przyzwyczaić w Czarnogórze.
Jeszcze kawałek w dół i trafiamy na mały, uroczy plac otoczony wodą. Po lewej stronie zamek, obok plaża Herceg Novi, pomnik założyciela miasta, jego nazwę wrzucę poniżej. Jest tu kilka palm, a także kultowy napis Herceg Novi, idealny na fotkę z podróży. Na koniec jeszcze rzut oka na Forte Mare, kamienną twierdzę przyklejoną do skały z widokiem na wodę. Wszystko tu naturalnie ze sobą współgra. Zamykamy spacer krótkim przejściem wzdłuż mariny. Łodzie, fale i wieczorne światło sprawiają, że nie chce się stąd odchodzić. Jeśli Ci się podobało, kliknij łapkę w górę, zostaw komentarz i zasubskrybuj kanał. A my widzimy się w kolejnym filmie. To wszystko na dziś. Dzięki, cześć.